Witam Was serdecznie na prezentacji biznesowej CrazeBTC Polska. Ja nazywam się Dariusz Rydwelski i zaprezentuję Wam możliwości zarobkowe naszego biznesu, czyli jak przy bardzo niskim wkładzie startowym zarabiać aż trzydzieści osiem bitcoinów każdego miesiąca. Firma CrazeBTC istnieje od czterdziestu dni. Na tą chwilę mamy około dwóch tysięcy zalogowanych użytkowników. Każda osoba może zacząć swój biznes za jedyne zero przecinek zero jeden bitcoina. Jest to kwota mniej więcej dziesięć dolarów, czyli dobre wyjście do kina. Jak sami widzicie, kwota startowa na opłacenie programu nie jest wygórowana, a zarobek jest dość niesamowity. Ok, jak mogę zacząć zarabiać w CrazeBTC? Aby zacząć zarabiać w naszej firmie, jedyne co musisz zrobić, to utworzyć konto, po czym uiścić opłatę administracyjną. Jest to jedyna opłata, jaką pobiera firma. Jest to około zero przecinek zero zero trzy bitcoina, jakieś dwa trzy dolary, a następnie upgrade'ować swoje konto do poziomu pierwszego za kwotę zero przecinek zero jeden bitcoina. Po aktywacji konta to jest wasza pozycja w Matrixie. Upgrade'owanie konta do poziomu pierwszego pozwala nam zarobić pierwsze pięć prowizji od pierwszych pięciu osób zaproszonych do biznesu. Zasada jest bardzo prosta. Każda z tych pięciu osób płaci nam po zero przecinek zero jeden bitcoina. Pieniądze są przelewane bezpośrednio z portfela osoby zaproszonej na nasz portfel Bitcoin. I to jest kolejny wielki atut naszego biznesu. Firma nie przechowuje żadnych środków z naszych prowizji. Prowizje przelewane są od razu bezpośrednio na nasz portfel Bitcoin, co gwarantuje nam niesamowitą pewność i bezpieczeństwo naszych zarobionych środków. Po zaproszeniu pięciu osób do naszego biznesu upgrade'ujemy konto do poziomu drugiego. Aby upgrade'ować konto do poziomu drugiego, robimy opłatę w wysokości zero przecinek zero trzy bitcoina. Pieniądze te zarobiliśmy już wcześniej z naszych pięciu pierwszych prowizji, także nie wykładamy nic z własnej kieszeni. Na poziomie drugim otwieramy kolejne dwadzieścia pięć pozycji dla dwudziestu pięciu osób, które zostaną zaproszone do naszego biznesu. Niekoniecznie przez nas. Te osoby mogą zostać odesłane od osób, które są nad nami w strukturze. My praktycznie w tym momencie możemy zaprzestać polecania. Oczywiście nie polecam tego nikomu. Najlepiej jest rozwijać swój biznes cały czas i tym samym pomagać osobom, które są pod nami. Ale tak jak już wspominałem, chcąc, nie chcąc, osoby będą lokowane pod nami w naszym matrixie przez osoby, które są powyżej nas w strukturze. Ok, wróćmy do poziomu drugiego. W poziomie drugim, jak już wspomniałem, mamy odblokowane dwadzieścia pięć pozycji, czyli dwadzieścia pięć prowizji po zero przecinek zero trzy bitcoina, co daje nam łączną sumę zero przecinek siedemdziesiąt pięć bitcoina. Gdy nasze dwadzieścia pięć pozycji wypełni się, robimy upgrade do poziomu trzeciego za kwotę zero przecinek trzy bitcoina i znowu używamy pieniędzy, które już zarobiliśmy wcześniej w programie. Nie wykładamy nic z własnej kieszeni i upgrade'ujemy konto do poziomu trzeciego. Na poziomie trzecim odblokowujemy sto dwadzieścia pięć pozycji w Matrixie. Każda z tych pozycji płaci nam po zero przecinek trzy bitcoina, co daje nam łączną kwotę trzydzieści siedem przecinek pięć bitcoina na pozycji trzeciej. W większości biznesów tego typu zarabianie kończy się na wypełnieniu wszystkich pozycji w Matrixie. Craze B T C pozwala nam zarabiać kwotę, którą sobie wypracujemy każdego miesiąca. Opłaty, które pobierane są za upgrade do każdego levelu, pobierane są każdego miesiąca. Także kwota, którą sobie wypracujemy w naszym Matrixie, będzie nam wypłacana co miesiąc. Jeżeli zbudujemy cały Matrix, to każdego miesiąca będziemy otrzymywać kwotę trzydziestu osiem przecinek trzy bitcoinów. Reasumując, aby wejść do biznesu Craze B T C, opłacamy opłatę administracyjną. Jest to jedyna opłata, jaką pobiera firma. Potem każde opłaty, prowizje są przelewane bezpośrednio z portfela jednego użytkownika do drugiego. Poziom pierwszy, płacimy zero przecinek zero jeden bitcoina, otrzymujemy pięć prowizji po zero przecinek pięć bitcoina, to daje nam profit zero przecinek zero cztery bitcoina. Robimy upgrade konta do poziomu drugiego za zero przecinek zero trzy bitcoina.
Odblokowujemy dwadzieścia pięć prowizji po zero przecinek trzy bitcoina, co daje nam łączną prowizję zero przecinek siedemdziesiąt pięć bitcoina i łączny profit zero przecinek siedemdziesiąt dwa bitcoina. Jak już wypełnimy dwadzieścia pięć pozycji w naszym Matrixie, upgrade'ujemy do poziomu trzeciego za kwotę zero przecinek trzy bitcoina, którą wcześniej zarobiliśmy w programie. Odblokowujemy sto dwadzieścia pięć kolejnych pozycji w naszym Matrixie. Każda z pozycji płaci nam po zero przecinek trzy bitcoina, co daje nam łączną kwotę trzydzieści siedem przecinek pięć bitcoina na poziomie trzecim. Łączny profit z tego poziomu to trzydzieści siedem przecinek dwa bitcoina. Sumując, w CrazeBTC możemy zarobić trzydzieści osiem przecinek trzy bitcoina każdego miesiąca. Jak sami widzicie, cały system jest banalnie prosty. Kwota na wejście jest również osiągalna dla przeciętnej osoby, także jest to biznes, którego budowa nie powinna stanowić dla nawet średnio doświadczonej osoby większego problemu. Jeśli jednak myślisz, że znalezienie pięciu osób zainteresowanych tym właśnie biznesem, które chciałyby zarabiać trzydzieści osiem bitcoinów każdego miesiąca za jedyne dziesięć dolarów, będzie dla Ciebie problemem, mam dla Ciebie rozwiązanie i pomoc ze strony swojej i naszego teamu. Jako team CrazeBTC Polska wzajemnie pomagamy sobie budować nasze struktury, wrzucając nasze linki do wspólnego rotatora linków. Każda osoba, która przyłącza się do naszego teamu Craze B T C Polska, dołącza również do naszego wspólnego rotatora linków, którym pomagamy sobie nawzajem budować naszą strukturę. W ten sposób każdy ma równe szanse na zbudowanie olbrzymiego dochodu pasywnego w naszej firmie. Rotator linków zawiera wszystkie linki osób, które są w naszej strukturze i każda kolejna osoba, która będzie dołączała do Craze B T C, będzie lokowana pod jedną z osób, które już są w naszym teamie. W ten sposób nawet osoby z mniejszym doświadczeniem w budowaniu tego typu struktur na pewno będą miały taką samą szansę zarobić pieniądze jak osoby, które z polecaniem nie mają żadnego problemu. Link do naszego rotatora znajdziecie pod tym filmem na naszej grupie Facebook. Link również reklamowany jest na różnego typu stronach wymiany ruchu, aby zwiększyć naszą szansę na szybsze zbudowanie solidnej struktury.
Mam nadzieję, że ta prezentacja pokazała Ci, jak wielki potencjał drzemie w tym biznesie i już niedługo zobaczymy się w naszym teamie Craze B T C Polska. Dziękuję Ci za Twój czas. Pozdrawiam, cześć.